Siemanko, buongiorno.
Siemanko, siemanko, buongiorno, witamy Was tutaj w kolejnym odcineczku, w którym będziemy testować Max Burgera.
<laughs> Pokaż kamerzysta, pokaż ładnie nasz lokal. W sumie nie nasz, bo dzisiaj jesteśmy na
Dokładnie.
Nie.
nieznanych wodach.
Na nieznanych wodach, dokładnie w innym mieście. To są Świętochłowice, tak?
<laughs> Świętochłowice, no.
Dokładnie. No i co? Żeby tutaj nie było za nudno, no to Darek się podjął, że weźmie maksymalnego burgera z maksymalnymi składnikami, a my się jakoś dopasujemy.
O ile się to jeszcze da, nie? Bo to podobno od burgerownie od tego odchodzą powoli, nie?
No tak, no ale my tutaj przyjechaliśmy.
Mam nadzieję, że się uda, nie?
Kiedyś można było ile? 5 czy 10 tych kotletów, nie?
Nie mam zielonego pojęcia, nie? Nie będziemy strzelać, bo nie wiemy dokładnie, ile tego było, nie?
No zobaczymy w środku, nie?
Ale ja się podejmuję, bo ja jestem
Z szamiarzem
Szamiarzem, no.
szamiarzem i challenge'owym, bo ty byłeś kiedyś challenge'owy, a
challenge'owym. Tak, ale stawka się zmieniła.
Ale coś podgasł nam trochę.
żeś wyjebał kurwa pikiel i tak się stało, no łysy.
Nie przeklinaj.
Przepraszam.
No, po prostu stawka się zmieniła, na następnej wstawce będzie kto inny i tyle.
Ty dlatego nie chcesz być challenge'owym, bo ostre, nie?
No też.
No, dobra, to idziemy, testujemy, zobaczymy, co będzie, no. A ty co będziesz żart? Tyś w ogóle coś powiedział?
No dostosujemy się po prostu, dostosujemy się.
Se wezmę na monitorku, zobaczę, wybiorę coś.
Burgera z kapustą kiszoną.
Nie, niedobry jest.
<laughs> Dobra, idziemy i damy później recenzji.
Tak, zobaczymy, komu przeczyści rurę po kiszonej.
Tak.
Darek, przyjechaliśmy w te góry do Ogrodzieńca. Tylko jeden jest minus. My jesteśmy kanałem Wszamiarzy i jestem głodny.
Powiem ci szczerze, że ja też już zgłodniałem, bo tak siedzimy na tym powietrzu. Piwko się pije i by coś człowiek wszamał na ten żołądek, nie?
No właśnie. I teraz kto nam pomoże?
Trzeba czekać na Rafała.
No to czekamy na Rafała, no i z głodu już mnie zsie.
<laughs> Ale mam to, na co czekaliście, już nie będziecie głodni.
Chociaż lekkie szamerko!
Darek, trzymaj.
Oj, chuj!
O,
Ja będę dalej głodny.
będziesz dalej głodny.
<laughs>
Ale mam drugiego, rogalika. Dawid, trzymaj. Ło, pół.
Też będzie głodny. Ale mam alternatywę.
Jaką?
Patrz, co znalazłem. Mam ogóra.
Ogórek.
Łap.
Lepiej złapać ogórka niż kolegę za szurka.
A jesteśmy już wszyscy po naszym zamówieniu.
Dokładnie. I co?
Każdy z nas zamówił coś ciekawego.
No ja nie wziąłem tak typowo Maxy Maxa, bo to już by było wtedy 11 kotletów, 11 tego sera, nie, 10 tego sera panierowanego.
200. No wszystko po max to jest.
Wszystko to był taki maks, że masakra. Tylko że 208 zł wtedy wychodziłby sam hamburger.
I ile to kosztowało?
Kamerzysta tam nagrał, jakby to wyglądało na to.
Ja mam tutaj burgerka właśnie tak samo z małymi dodatkami.
Brałeś dodatki jakieś?
No i jak?
Coś brał?
Jesteśmy w... A zobaczysz, jak ten.
Bataty. Ja nie przepadam za batatami, wiecie?
Są dobre, ja sobie wziąłem bataty.
Bataty i sosik jeszcze fajny. Za to zapłaciłem 57,91.
To ja pokażę. Taka była. Oczywiście też sobie wziąłem bataciki.
No. Gabuła.
Wziąłem bataciki i zapłaciłem za to 89. Mam 7 kotletów. W sumie tylko kotlety wziąłem, jeszcze 5 dodatkowych więcej, także lecimy z koksem i próbujemy. Bo ja...
Dokładnie. Ja wam... O! Ogień. Ja wam pokażę zaraz.
No, że co, 125 hałasu narobił?
Ja wam pokażę zaraz swojego burgera. Na początek opierdzielę frytki z serem serowym.
To ja nie wiem, jak ja mam to zjeść powiedzieć.
Ja sobie do patatów tak samo wziąłem sos serowy, bo jak wiecie, no lubię sos serowy i ser podobne wszystko.
Sosem serowym. Ale czemu on jest ciepły?
Ja lubię bataciki.
Aż tak?
Bataci pycha.
Dobre, no.
Słodziutkie, dobre.
Mm.
Ale tak samo polecam wam tutaj pozycję frytki z bekonem i jalapeno.
Bardzo ciepły jest.
Ty, właśnie, ja tutaj w burgerze mam jalapeno. Tam widziałem.
No i jednak już nie mają piwa lanego, tylko taką koronę w puszce możesz pokazać.
Na batatach mi się zawsze podoba ta panierka taka. Ja nie wiem, jak oni to robią, bo w domu próbowałem i za cholerę mi to nie wychodzi, nie?
Dla mnie frytki ogólnie lepsze to najlepsze są w maku, nie?
A one są takie fajnie słodziutkie.
Te są nie za ciekawe.
Pokaż normalnego. Nie, w maku lepsze.
No.
O wiele lepsze.
Ten ser też jest jakiś taki.
Ale powiem ci, że ten sos to smakuje jak te, co są w tym, w kinach, co są te z naczosów.
No.
No.
Identycznie.
Ja
Dobra, bo ja tutaj dla frytek nie przyjechałem. <laughs>
się muszę nauczyć w końcu sos serowy robić, taki
No właśnie.
A tam się zdziwili, że 7 kotletów.
porządny.
No ale nie, no jak ja mam to zjeść tak szczerze?
Zjemy to na dwa razy po prostu.
Było stary, nieźle to wygląda.
Nie no, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no.
No stary. Ale tak samo szczęśliwili, jak ja w McDonaldzie brałem 100 nuggetsów, nie?
Brałeś?
No a jak?
Zjemy na dwa razy, o. To się nie da, jak się da. To jak to ugryźć sobie. No nie da rady, ja tak gębę mocno nie rozszerzę. Zrobię inaczej.
Tak będzie pojedynczo jadł? Oni mają inne kotlety niż w innych fast foodach, nie?
No widzę właśnie. Łe. Wiesz, jak to smakuje?
Jak z pufi.
Jak masz te w Biedronce takie gotowce, co kupujesz. No seryjnie. W McDonaldzie zrobię lepsze.
Mówię, jak z pufi, z fuszki. <laughs>
O.
Magorze.
No i co tak ludzie ten, chwalą tego Max Burgera? To nic specjalnego już wie, a przynajmniej po kotlecie.
Bo może łączą tak składniki, że to jest dobre. Aktualnie powiem ci, no, że Max Burger no, jest jednym z moich ulubionych takich lokali.
No zobacz, jak taka mielona typowa z Biedronki to wygląda. Jak z Biedronki. Tak.
O proszę, mój wygląda tak. Nachosy ma, cebulkę, troszkę sałaty i nic więcej.
Nic specjalnego, już bardziej wolę te kotlety z McDonalda faktycznie. Ojej.
Opa, ja też na dwa razy. Trzy na to, trzy nachosy.
Dobra.
Dobra, to co? Czas na opening mojego.
Nie ma nic takiego. Ja sobie o.
Ja też mam nachosy. I to wygląda tak. O, ser camembert. Nawet dwa. Mam podwójny ser.
Właśnie, a gdzie ja mam ser?
Ja mam podwójny chyba ser camembert, więc to jest taki drwal.
A gdzie ja mam ser? Nie mam sera.
Suróweczki do tego elegancko.
Tego panierowanego.
I się wgryzam.
No i od razu czuć, że to jest inne mięso.
Patrz na to.
Ja to mięso wolę naprawdę z McDonalda.
No czyli mówię, że dla mnie...
Twoje mięso inaczej wygląda niż te. No.
No o wiele inaczej. To mięso
I mam jeszcze dwa sery camembert, nachosy, kurwa, to jest full exclusive, zajebisty burger, polecam.
taką mieloną dla mnie.
No.
Takie zwykłe.
Mielona.
Zobacz, jakiego wygląda to mięso.
No były lepiej.
No trzeba było sobie zamówić dobrego, tylko ten os jest ostry.
Nie przeklinaj. Trzeba jak najmniej przeklinać.
Ale mnie pali.
Palicze?
Mhm. O.
To miałem mieć camemberta przecież jeszcze, a nie ma.
Bo. Dobra, to muszę to zjeść szybko, żeby mnie nie przepaliło styku.
A tak szczerze, jak już jest doszedł tutaj ten ser plus ketchup, bo to jest ketchup, trochę lepszy ma to smak, ale tak samo to mięso to jest
No.
W McDonaldzie jest o wiele lepsze.
No.
Nie wiem, kto jak woli, no ale...
Nie, ale powiem, że naprawdę dorąbany.
Ja w sumie pierwszy raz jem w Max Burgerze, także...
Jest dorąbany naprawdę. Zrobiłem sobie specyfikację właśnie taką, że dodałem jeszcze camemberta i to jest wszystko.
Tylko jak ja to miałem 7, to nie wziął 11, to jakby to wyglądało?
Na pewno był jeszcze raz większy niż teraz.
Ale weź to jest wtedy.
Ale serio, to jest niedobre. Wezmę, zjem, bo zjem,
Wiem, bo muszę.
bo jedzenia się nie wyrzuca. I nic więcej, no naprawdę. Nie mam co się wypowiedzieć. Nie będę się na ten temat wypowiadał, bo po prostu mi nie smakuje.
No taki z tego morał, że no chytry traci dwa razy. Trzeba było wziąć jednego, byś dostał może normalnego.
<laughs>
No właśnie, no. Słuchajcie mądrych rad Rafała, prezesa.
A ty zjadłeś chyba w Max Burgerze, czy nie?
Jadłem, dlatego jak znajomi chcą tu przyjeżdżać, to ja za bardzo nie chcę z nimi jeździć, bo naprawdę no, to jest średnie.
No zależy jak dla kogo, mi bardzo smakuje.
Rafał, tobie to na wszystko, jakbyśmy przeorali wszystkie odcinki, to tobie wszystko smakuje.
No, nie było jeszcze chyba takiego odcinka, że coś smakowało.
No.
Rawal mi nie smakował.
<laughs> No dobra.
No i?
Odcinek z kontrowersyjnymi kebabami też mi to nie smakowało. No były takie odcinki.
No i co tutaj mamy? Cebulkę, sosidło.
Po mięso coś pobijane. Średnie strasznie dla mnie to.
No jeszcze jak sosem serowym jest oblane.
No bo w środku masz sos serowy jeszcze, tak?
Mhm.
Chusteczek nie wziąłem. A jedyne co, to teraz dokopałem się do jakiegoś sosu. Czuję majonezowego. I on jest w miarę okej.
Ja mam tutaj sos, coś ala z Big Maca. Ale brakuje mu jeszcze bardzo do Big Maca. Jednym słowem dla mnie McDonald's najlepszy.
Chcę się wrócić po chusteczku.
A według mnie po prostu, no, wzięliście złe pozycje.
Rafał, już to powiedziałem, że byłem tu tyle więcej razy na pewno od ciebie. I za każdym razem nie jest to jakoś tak, że jest tu coś takiego wow.
Mi tutaj ogólnie kotlet nie smakuje, bo
No właśnie mi wszystko smakuje, no nie wiem, no ja sobie, wiesz, patrzyłem na opis, mówię to nie, to nie, o, to i kurczę dobre, nie? Niestety, że no i nie narzekam, no. To jest naprawdę konkret.
Nie no. Miałem coś po te chusteczki. Wezmę też dla was, tylko weźcie i pilnujcie, żeby ptaki nie zażarły.
mięso w McDonaldzie
Ale wiecie, co jest najlepsze? Wejście jest obok i muszę iść naokoło teraz.
ma taki lepszy, wyrazisty smak. A to nawet widać po zdjęciu, że to wygląda, jakby to było po prostu tak zmielone.
No to pokaż tutaj, <laughs> niech widzowie zadecydują.
I nawet takie ma smak, jak jadłeś te, co masz w Biedronce, te takie gotowe, te, no i to tak samo smakuje.
Jadłem i to było niedobre. No to widzisz, na złą pozycję wziąłeś. Może dodatkowe kotlety dają tylko takie. <laughs>
Twój o wiele inaczej wygląda trochę.
Mhm.
A nie smakuje mi. Wolę o wiele bardziej McDonalda, tak naprawdę.
O, już z tym już z powrotem dla każdego wziąłem troszkę chusteczek. Proszę bardzo.
Też sobie spróbować mojego.
No nawet.
To dobra.
Znaczy grubością kotlet wygląda u ciebie to samo, tylko że twój jest jakby taki bardziej spieczony. Tak jak wiem.
Spokojnie.
Jest ciekawe, jakby kurczak smakował.
Może się jeszcze wrócić po nią.
Nie no, już nie przyciągajmy, jeszcze ten pojadę to ja. Ale tłuste to jak nie wiem, nie? Dobra, pokaż to. Ej, coś ty mi tu zostawił, jak tu kotleta w ogóle nie ma.
Nie.
Ja to samo. Ty jedynie te bataty tam nie. Próbowałeś kamerzysta? Dobra? Dobra. No pojadłem.
Co?
Nażarłem się.
Ja się nie nażarłem. Sobie jeszcze doprawię batacikami z moim sosem serowym.
I też będziesz kurczakiem.
No właśnie, i ty jeszcze weź to. Przetestuj kurczaka dla widza.
A jak sobie nie pojem, jak sobie nie pojem batatami, to jeszcze bym ja.
Przetestuj jeszcze kurczaka jakiego dla widza.
Bo jak to mówią, WSZAMIARZE no dużo potrzebują kalorii.
Ale tam McDonald's, kurde, ty 11 kotletów.
Nie?
11 kotletów.
Ale gdyby one jeszcze jakieś dobre były, to ja to rozumiem, a to takie...
No.
Nie.
Jakby w McDonaldzie tak można było to tak robić.
Mi tam smakowało, może nie takie och, ach, jak było w tym burgerze, tym zakręconym, ale było to dobre, zjadliwe, ja bym tak nie narzekał.
Ja to jedyne co...
Jedyne, dlaczego można tu przyjechać, to są frytki z tym boczkiem, z tym serem i nic więcej.
No to też jest, kurczę, mega.
Tylko to jest dobre, a reszta to dla mnie to takie średnie, nie? Serio.
Zakręconego nam niestety zamknij.
Już tam klik?
Zamknęli, Kocham też zamknęli.
Nie spróbujemy już najostrzejszego sosu.
No ale to jest na to dla widzów. Mogli wbić 50 lajków, tak?
Tak to by mieli fajne materiały. Kola w ogóle też nie kola smakuje, nie?
Ja sam bym to lepsze, ale to na drogę.
Ogólnie mi nie smakuje. Kotlety niedobre, nie polecam. I tłuste jak nie wiem. W McDonaldzie takie to wszystko tłuste nie jest tak.
W ogóle słone też to wszystko było tak, że aż mi się pić cały czas chce po tym, nie?
Bataty polecam jak najbardziej, bo bardzo dobre, naprawdę.
Czyli co, ja to nie będę ściemniał ani owijał w bawełnę. Już nagrywamy trochę 15 minut dla was i stwierdzam, że niedobre.
Niedobre. Ale zobacz, że w McDonaldzie jak jeszcze i ten kotlet na przykład, nie? On nie jest tak tłusty tak jak tutaj.
To ogólnie jest, nie, może nie jestem tłusty, ale jest smaczniejszy, bo jakoś to...
No a druga sprawa tutaj, jak ugryzłeś samego tego kotleta, to taka mielona, typowa mielona.
Tak, no ja lubię takie mięsko podpieczone, a nie takie surowe.
A jaka ocenka?
Nie. Ale aktualnie?
Mhm.
No to ja mogę dać 4 na 10.
Ja jeśli chodzi o ocenkę za samego hamburgera oczywiście, to maksymalnie 2.
Serio.
A jeśli chodzi o frytki, to frytkom daję 9 na 10. Bo jeszcze jadłem bataty.
Jeśli chodzi o samego hamburgera, no to ja bym dał 7 na 10. Był dobry, mi smakował. Fajna kompozycja z nachosami. Miałem dwa te serki i mi tam smakowało.
Nie. Bo naprawdę ten kotlet to identycznie smakował jak w tym McDonaldzie, naprawdę.
To jak kotlet z McDonald's? Chyba...
Zobaczmy, że kolorystycznie też inaczej wyglądał.
Bo już mi McDonald's chodzi po głowie, tak szczerze, bym wolał Big Maca zjeść potrójnego i do tego jeszcze były baticiki, to już chyba nie.
No właśnie. No o. I bynajmniej zjadłem dla widza ze smakiem to, a nie przyjechałem, wziąłem z czteroma i...
No tak jak mówię, że no jeszcze kolorystycznie się nasze tutaj mięsa różniły, tak?
No różniły się kolorystycznie, no ale wiesz, no Rafał, od ciebie wziąłem choćby nawet samego tego mięsa spróbowałem i tak czułem to samo co tutaj, czyli zwykłą taką po prostu mieloną, nic więcej.
Nie, mi to smakowało.
Ja wiem czemu.
Czemu?
Ty wziąłeś roślinne mięso, a nie plant pisze.
Ale u niego to samo, tak samo smakowało.
Bo już się nażarłeś tamtego.
I tłuste jak nie wiem. Nie dobre.
Jakieś plant beef, no.
Co, ma roślinne, ma
Faktycznie.
No dlatego no. Wege.
Jakieś wege.
Zaraz zrobię test i jeszcze wezmę jakiegoś zwykłego samego i zaraz zobaczymy.
No, to jest wege.
A kto je wege, to co? To rucha kolegę.
<laughs>
Ja na pewno nie przyznawaj się kurwa widzom.
Ja mówię o
<laughs>
Ale ty wziąłeś normalne i też ci nie smakowało.
nim, bo on ja.
No ja miałem to samo co ty.
Czyli oboje się ruchacie.
Bo mogliśmy wziąć obydwaj wege, no.
<laughs>
Mięso. Tak samo. No.
Ale od niego, żeby nie było, bo wziąłem i tak samo
No ale ode mnie wziąłeś taki kurczę mały kwadratnik.
i tak nie polecam, no.
No to byś musiał spróbować. To nie jest rzetelna recenzja.
Jak nie jest rzetelna?
Jeśli mówimy o wege,
To, cośmy wzięli teraz, to nie polecamy tego po prostu, no.
no czyli pozycji wege. Ale sam Max Burger, no.
Boże. Lecimy.
Czyli co, powtórka z rozrywki, teraz z normalnym mięsem.
Tak, normalne miejsce, żeby nie było, wzięliśmy cheeseburgera. Po cheeseburgerku
Ej, to powiem wam tak szczerze, że może dlatego się nie najedliśmy, bo to mięso było wege, nie? A ja jak jestem nienajedzony, to jestem kurwiający.
tak wygląda cheeseburger.
<laughs>
I czekaj, najpierw samego mięsa bym chciał. Tylko że no nie da się, bo ten ser jest przyklejony.
O proszę. Ja też mam cheese'a. To jeśli tamto było to wege mięso, to naprawdę jest niedobre.
Słone jak nie wiem, ty. Czujesz to?
To jest mielonka już jak ten.
No jest mielonka.
Dobra, czuć różnicę to straszną.
Jest różnica między tamtym o wiele, ale dalej czuję tą mielonkę, no dalej jest to samo.
Nie. Jest. I to mięso właśnie, on w ogóle tak jakby było grillowane. A nie takie z tego podgrzewacza, nie?
Jeszcze jakie to jest słone.
No jest to.
No, sama solanka.
Ale to cheeseburger. No ale jednak tutaj mają zróżnicowane burgery, ten co ja miałem jeszcze...
Serio.
Nie no, nie będę testował.
Chcesz sobie na słoność spróbować?
Nie będę próbował po tobie.
<laughs> Zapomnieliśmy, że Rafał się po wszystkich brzydzi.
Dokładnie. Bo później dostanę jakiś kurwa, chuj widzę.
I
Lepiej nie wkładać brudnego do buzi, niż afty mieć i marudzić.
Ale ten...
Ale jest to taka mielonka, że i tak tego nie polecam. Jeśli chcecie sobie zjeść dobrego burgerka takiego na szybkęsa, to tylko McDonald's, naprawdę.
no. Znaczy, powiem, że od razu na wstępie to lepiej smakuje niż tamto, co żeśmy jedli. To trzeba przyznać, bo jednak my jesteśmy z Darkiem mięsożerni, a nie wegeżerni. Nasz błąd, naprawdę pomyliliśmy się. Ale no naprawdę teraz jemy normalne mięso. Jest no lepsze, na pewno jest lepsze od tamtego, ale nie moje gusta, no naprawdę.
Nie. I tak jest mielona. Nie.
No ale jeśli chodzi o samo mięso, ale tak jak mówię.
Wejdź no tam, na tamtą stronę, mogę cię poprosić. Ja się nie dziwię, że konkurencję zrobił McDonald's. <laughs> Naprawdę. <laughs> Bo jeśli nie będzie wam smakował Max, to można iść do McDonalda albo w razie do KFC.
Ja mogę się założyć, że pod McDonaldem jest więcej samochodów jak tutaj. I ludzi.
No ale ja jeszcze dodam właśnie, że tutaj kompozycje też robią robotę, bo tutaj są różnorakie kompozycje właśnie burgera. Możecie mieć tego, jak macie w maku drwala, tylko raz na rok.
To jest na plus, dobrze mówisz, bo mają bardzo dużo tych, no, różnic, no.
Tak, to tutaj macie cały czas. Macie właśnie frytki z bekonem i jalapeno i jeszcze z czymś tam. To nie jest tylko jedno.
Tak, tak jak mówisz, dobrze mówisz, bo na przykład pod względem wyboru menu to Max Burger wygrywa ze względu na to, bo sobie możesz bardzo dużo skomponować, co tylko chcesz, tak?
Tak.
A w McDonaldzie masz już wybrane kanapki, jedynie co to sobie możesz kotleta dołożyć na przykład, tak? Albo coś jeszcze.
Dokładnie, no.
Ale jeśli chodzi o smak, to i tak dla mnie McDonald's wygrywa, no bo tu nawet w tym kotlecie widać, bo zobacz, jak sobie weźmiesz kotleta z McDonalda, to nie, widać, że nie jest aż tak bardzo tak zmielony jak tutaj.
O. Tylko o to się rozchodzi głównie, nie?
Tutaj miałeś taką tą mieloną, taką, no mówię, dalej i tak to smakowało, jakbyś z Biedronki wziął normalnie tego hamburgera, no.
<laughs> Dokładnie. Ty miałeś właśnie normalne mięso i może dlatego ci bardziej smakowało, ale my się zraziliśmy też tym teraz.
Ale nawet jak tego spróbowałem, to dla mnie i tak to jest dalej mielonka, no. I tak McDonald's jest lepszy dla mnie.
No ale tak jak mówię, no miałeś taką kosteczkę, nie? Ale razem z tymi składnikami, co tam było, no to mi to bardzo smakowało. Więc dlatego dałem 7 na 10.
Dokładnie. Czyli mamy wszystko załatwione. Dwa razy na nie, raz na tak. Jak chcecie, dajcie znać w komentarzu, czy wam smakuje Max Burger, czy wam nie smakuje Max Burger.
Tak, to wy ocencie, wy tutaj rozstrzygnijcie tą
Tak.
Tak, napiszcie w komentarzu, co byście bardziej woleli zjeść, co wy bardziej wybieracie, czy McDonald's, czy Max Burger, tak?
decyzyjną rundę.
I jeśli zostaliście do tego momentu,
To pamiętajcie, żeby obejrzeć nas na mediach społecznościowych, czyli tak jak na TikToku,
tak, na Instagramie,
Na
w Facebooku, <laughs> tak,
Facebooku.
na Facebooku.
się zaciął. A tutaj Tipply macie i jak możecie, to wspomóżcie chociaż złotóweczką, bo zbieramy na kamerę dalej.
Tak, no i napiszę McDonald's czy właśnie Max Burger.
Tak.
Wy ocencie, bo tutaj no koledzy mówią, że nie, ja mówię, że tak.
McDonald's, pamiętajcie, McDonald's.
Was głos jest decydujący.
A jak będzie tutaj pod tym filmem 50 łapek w górę, to Rafał będzie w końcu pójdzie do barbera w brodę przystrzyc.
O, albo sam sobie ostrzygę, zrobię wam tutorial.
Tak. <laughs> Dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. Bye.
Bajo.